Witajcie. Ponieważ co jakiś czas zbiera mi się ilość pytań, które do mnie napływają. Cieszę się bardzo za każdym razem, jak ktoś pyta o różne rzeczy, to postanowiliśmy, postanowiłam uruchomić taki kącik Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. One będą z różnej beczki, bo też z różnej beczki zadajecie pytania i może w tym kąciku ktoś z Was znajdzie odpowiedź właśnie na, na nurtujące go pytanie. Więc korzystając ze współpracy i wsparcia pana reżysera, jednocześnie poproszę go o zadanie pytań, a ja na nie odpowiem. Zatem zaczynajmy. Samorozwój jest pojęciem bardzo szerokim i może dotyczyć aspektów życia zupełnie pozazawodowego. Czyli może być tak, że ktoś ma na przykład problem z asertywnością, albo ma problem z podejmowaniem decyzji, albo jest nieśmiały, albo na przykład zupełnie nie wie, jak sobie poradzić z sytuacjami, kiedy się czegoś boi. Niekoniecznie to musi być związane z życiem i ze sferą zawodową, może być również jak najbardziej ze sferą osobistą. I tu gwiazdka każdego, kto jest na to gotowy i ma ochotę się samo rozwinąć, jak ja to mówię. I to może być zarówno pracownik danej firmy, instytucji, zresztą wielu pracodawców, wiele koncernów kładzie duży nacisk na samorozwój pracowników, zarówno w sferze zawodowej, jak i pokładając dużo pieniędzy na rozwój pozazawodowy pracowników, tak żeby przywiązać ich do firmy. Mogą to być przedstawiciele wolnych zawodów, mogą to być osoby, które prowadzą swoje firmy. Szczególnie dużo jest osób, które prowadzą swoje firmy. Także ja myślę, że każdy, kto dojrzał, jest gotowy na to, żeby wystąpić po lepszą jakość, po poprawę czegoś, po pozbycie się czegoś. Samorozwój przychodzi w kilku kluczowych, czy czas, czy potrzeba na samorozwój przychodzi w kilku kluczowych sytuacjach życia człowieka, ale u każdego może przyjść kiedy indziej i w inny sposób. Wiele osób doświadcza potrzeby takiego spojrzenia wyżej na siebie, na świat, na relacje. Na przykład w sytuacji, kiedy wydarzy im się coś przykrego, mają jakiś wypadek, zachorują, albo padnie im firma, albo z kimś się straszliwie pokłócą. Czyli pierwsza kategoria to są sytuacje, które są bardzo trudne, ciężkie przypadki, które powodują, że ludzie zaczynają rewidować swoje przemyślenia, że nagle dociera do nich to, że może czegoś nie wiedzieli, a może można inaczej i wtedy zaczyna się ta droga. Ale są też ludzie, którzy podpatrują innych, czyli mają wielu takich mentorów zewnętrznych. Zaczynają czytać książki, bo ktoś im polecił. Potem krokiem następnym jest oglądanie jakichś filmów na YouTubie. Potem jest śledzenie konkretnego mentora, którego sobie wybraliśmy.
Wstąpienie do jakiejś grupy członkowskiej, poszerzanie potem tej, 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 tej wiedzy, potem zaczynają się wyjazdy, wszelkiego rodzaju szkolenia, warsztaty, aż potem dochodzi do pracy takiej indywidualnej, samodzielnej, one-to-one, kiedy ktoś wybiera swojego coacha, z którym pracuje. Dla mnie takim moim mentorem jest Harv Eker, który uczy, jak zaczynać pracować z, z poziomu mentalnego, z, z pieniędzmi, z zarabianiem, które są bardzo ważne w życiu każdego człowieka. I pamiętam, że on w tej swojej książce, którą właśnie ja zaczęłam tą drogą, ja zaczęłam czytać książki, a potem pojechałam na M M I i potem pojechałam na Quantum Leap, tą drogą poszłam. Natomiast, ale już wcześniej interesowałam się samorozwojem. I on, y, pamiętam, że opisuje w tej swojej książce, którą notabene jako audiobook słuchałam chyba już ze sto razy, jak nie więcej, to opisuje tą sytuację, kiedy był młody, gniewny, kiedy wydawało mu się, że wszystko wie i za każdym razem y, zaczynał jakieś interesy, bardzo szybko plajtował y, i obserwując rodziców i swoich znajomych zastanawiał się, jak to jest, że ludzie mają zyski, że mają kapitał, który pomnażają, a u niego jest tak jak z tym potworem z Loch Ness. Wszyscy wiedzą, że on istnieje, tylko że nikt go naprawdę na oczy nie widział. I pamiętam, że wtedy on w tej książce mówi, że podszedł do niego jeden z, ze znajomych jego taty i Harv Eker już przygotowany był na tą słynną gadkę taką rodzicielską, a miał wtedy lat dwadzieścia parę. A on mu powiedział w bardzo prosty sposób i to też właśnie świadczy o ludziach, którzy już czegoś dokonali, którzy mają osiągnięcia, którzy już mają dystans do, świe- do świata, do życia. On mu powiedział, słuchaj Harv, jeśli nie osiągnąłeś jeszcze sukcesu, to prawdopodobnie jest coś, o czym jeszcze nie wiesz. I to był ten punkt zwrotny, bo jeżeli ktoś mówi, że wiedza kosztuje, to ja zawsze mówię, to spróbuj niewiedzy. I to też chyba powiedział Harv Eker albo jakiś inny mądry człowiek. I to jest jeden z przykładów. Harv Eker jest multimilionerem wielokrotnym, który osiągnął swoje bogactwo w sposób właśnie bardzo mocno poprzez samorozwój, poprzez duchowość. Duchowość nie jest związana z żadną religią, pamiętajmy. I ta jego książka Bogaty albo biedni, biedny po prostu różni mentalnie, to jest, no to są podwaliny tego, jak zacząć dbać i szanować pieniądze, jak nabierać do nich szacunku i jak je po prostu zarabiać. No bardzo często jest tak, że ludzie, mm, którzy no chociażby mm, chcą biegać w maratonach, też muszą w jakimś przynajmniej stopniu, czy w jakimś chociażby wycinku zacząć pracować z samym sobą. Muszą się nauczyć na przykład pracy z celami. Muszą wiedzieć, po co są cele, jak je realizować. To też jest wszystko samorozwój. Ktoś, kto zaczyna pracować i uczyć się samorozwoju, wie, jak ważne jest planowanie, jak cele, jak wytrwać, jak motywacja, jak małe kroki, metoda Kaizen. To wszystko się zaczyna powoli, powoli, powoli e, zawsze rozwijać. I tych osób, które wyszły ze stanu takiego typowego zera do bohatera jest bardzo wiele. I tych przykładów wielkich, znanych jest wiele, ale jest bardzo dużo osób tak zwanych normalnych, przeciętnych zjadaczy chleba, którzy sięgając po wsparcie mądrego coacha czy mentora, mogli osiągnąć bardzo dobre rezultaty. Wszystkie osoby, które osiągnęły bardzo duży mm, sukces na przykład w M L M-ie, zrobiły to tylko i wyłącznie dzięki bardzo dużemu naciskowi na samorozwój, bo, bo na tym w ogóle skupia się cały M L M, na bardzo dużej dawce samorozwoju. Ale przypomniał mi się przypadek mojego znajomego, który był w, przeprowadził się wiele lat temu do Holandii, ja go poznałam na Quantum Leap i pamiętam, że ten Tomek opowiadał, że przyszedł do niego taki moment, że on już nie miał nic do stracenia. Jego firma już właściwie tonęła w długach, on miał niezapłacone podatki za, za kilka ostatnich lat i przyszedł taki czas, że on powiedział, że a jadę na ten Quantum Leap, te pieniądze w tą czy w tą to już naprawdę nie mają większego znaczenia i tak jestem zadłużony, a może mi to pomoże. I na tym Quantum Leapie pamiętam, że on zaczął wychodzić ze swojej strefy komfortu. Jak mieliśmy jeden z wieczorów, gdzie mieliśmy tak zwany skandaliczny wieczór, gdzie mieliśmy na przykład wyjść na scenę, wcześniej przygotowaną piosenkę i wystąpić przed publicznością, taką trzysta czterysta osób, to dla, dla mnie to było takie na tym etapie wtedy, bo ja byłam już gdzie indziej, było to normalne ćwiczenie do wykonania, ale dla wielu ludzi to było tak potworne wyjście ze strefy komfortu, że musieli zaśpiewać przy skandującej publiczności, która ich wspierała i mieli to zrobić na żywo i jeszcze mieli do tego tańczyć albo wykonywać jakieś ruchy, mogli się rozebrać, mogli zrobić cokolwiek. Chodziło o to, żeby maksymalnie wyskoczyć ze strefy komfortu, to dlatego Tomka na przykład to było mega przeżycie. I pamiętam, że on wtedy stwierdził, że on już nie ma nic do stracenia i zaczął spotykać się, on przylatuje z Amsterdamu do Warszawy, do swojego osobistego coacha, którego prowadzi. I ja widzę, jak obserwuję jego wpisy na Facebooku, jak ten chłopak się nieprawdopodobnie zmienił. Jest optymistą, przestał narzekać. Jego firma wyszła na prostą. Teraz y, widzę, że ma plany na swoją nową firmę. Rozwija ją. To jest niesamowite. I kiedyś jak miałam z nim spotkanie, to powiedział mi jedną rzecz. Dzięki samorozwojowi zrozumiałem na początku bardzo jedną ważną rzecz. To jest, to była taka lekcja, która była bezcenna. Jak ja się cieszę, że nie zawsze mam rację. Tylko tyle lub aż tyle. Ale to może wpłynąć na całą, na całe twoje funkcjonowanie w życiu. No właśnie nie dla każdego, bo jest wiele osób, które nigdy nie będą, nigdy nie będą gotowe i nie należy tego oceniać, bo pamiętajmy, że przy samorozwoju jest tak, że to zainteresowany, czyli tak zwany klient, musi po prostu po pierwsze chcieć, mieć świadomość i musi chcieć. Bo najlepsze techniki sprzedażowe nie zadziałają, dlatego że on, on nie będzie z tego korzystał. Natomiast jeżeli pojawi się w nim ewidentna gotowość i świadomość, to może z tego wypłynąć naprawdę fantastyczna, fantastyczna relacja. I są osoby, które nie będą nigdy gotowe, bo będą zawsze żyły w swoim pudełku, w swoim przekonaniu, że przecież one wiedzą, że one wiedzą lepiej, że to są jakieś pierdoły, że na przykład, nie wiem, rozwijanie umiejętności komunikacyjnych i budowanie relacji to są jakieś głupawe zabawy i pierdoły i sztuczki, które niczemu nie służą. Kiedy jest dokładnie na odwrót, bo to już to, co pewnie słyszeliście ode mnie nieraz, nawet słynny John Rockefeller to powiedział, tak, że komunikacja to jest taki towar jak kawa i herbata i za niego jest w stanie zapłacić każde pieniądze.
A mówił to ponad pięćdziesiąt lat temu i wiedział, jaka to jest nieprawdopodobna wartość. I nawet jeżeli teraz mamy technologię dwudziestego pierwszego wieku i mamy media społecznościowe, nie zmienia to faktu, że umiejętność budowania relacji i komunikacji na wyższym poziomie jest tak samo cenna, a w wielu sytuacjach bezcenna jak dawniej. Wśród takich osób na pewno jest wiele, które miały w sobie określone predyspozycje otrzymane przez rodziców, na pewno wspierane przez rodziców, do niepoddawania się i myślę, że to są wiele osób, jakby popatrzeć na takie osoby, to pewnie jest to tak, ta zwana słynna góra lodowa sukcesu, gdzie my patrząc na efekt ostateczny mówimy, o kurczę, osiągnęła sukces. Natomiast y, tak naprawdę po drodze pewnie było bardzo, bardzo dużo tego wszystkiego, co w górze lodowej pod wodą, to czego my nie widzimy. Czyli to były lata starań, prób, doświadczeń, porażek, rezygnacji z pewnych rzeczy, wyrzeczeń, po to, żeby zobaczyć to, co ostatecznie my widzimy na czubku. I jak czytałam parę razy wywiady ze słynnymi ludźmi, to każdy z nich mówił, że gdybym wtedy, dużo wcześniej, wiedział jeszcze pewne rzeczy, to pewnie bym zaszedł jeszcze dalej, zrobiłbym jeszcze więcej. Ale na samorozwój nigdy nie jest za późno. Nigdy. Ja myślę, że jeżeli ktoś chciałby zacząć się interesować samorozwojem, to może sięgnąć przez jakąś książkę, poprzez jakąś książkę, którą ktoś mu poleci. Ale myślę, że najlepszymi, w cudzysłowie, sprzedawcami samorozwoju są osoby, które są osoby wśród nas, którym coś się udało zmienić. Ja może nie powinnam mówić udało, bo udaje to się ślepej kurze ziarno znaleźć, ale które podjęły pewne działania i coś im się właśnie zmieniło, coś się przeklikało, zaczęły patrzeć inaczej, nauczyły się asertywnie reagować, nabrały pewności siebie. Z osoby, która była totalnie nieśmiała, nagle poszły na przykład w stronę wystąpień publicznych, bo to wszystko to jest praca nad sobą, bo samorozwój to jest praca nad sobą. A praca nad sobą jest najtrudniejsza, ale ona przynosi najbardziej spektakularne efekty, najbardziej nas cieszy. Żeby się przekonać na przykład, czy coaching jest dla mnie, <clears throat> to dobrze jest przede wszystkim spotkać się z jakimś coachem, żeby móc sobie wyrobić opinię, czy to na pewno jest tak, co mówią media, czy to na pewno jest tak, co mówiła koleżanka z koncernu, która za karę musiała chodzić, bo ją szef wysłał. Bo spotykam na swojej drodze ludzi, którzy pracują w różnych firmach i niektóre firmy mają taką kulturę organizacyjną, która wręcz mówi, że coaching jest fantastyczny, że jest nagrodą, że da, dodaje ci skrzydeł, bo taki ma być coaching. Ale są firmy, w których ta kultura organizacyjna mówi, że zobaczysz, bo ci za karę wyślę na szkolenie albo na coaching, więc to jest różnie. Ja myślę, że warto poszukać takiego coacha, który byłby osobą Możliwą do sprawdzenia, byłby osobą wiarygodną, którą ktoś by ci polecił. Dobrze jest poszukać jego referencji, zaobserwować, co on robi, czym się zajmuje, jakie ma relacje z klientami, ale na pewno, czy on jest spójny, czy taka osoba jest spójna, czyli jeżeli ona na przykład mówi o holistyce, o pieniądzach, o zdrowiu, o postępach, o celach, to czy na pewno też w życiu je realizuje? Czy to nie jest tak, że to jest tak zwany pseudoekspert, czyli on o czymś mówi, ale sam w życiu swoim ma totalną rozpierduchę i bałagan. Myślę, że na to warto zwrócić uwagę. Spróbować umówić się na sesję próbną. Wielu coachów proponuje takie spotkania, na przykład, nie wiem, półgodzinne, godzinne, które są za free, jeżeli potem na przykład podpisze się umowę o, o coachingu na tam kilka sesji, żeby zobaczyć, czy to jest w ogóle dla ciebie. Bo wiele osób, z którymi ja miałam przyjemność współpracować, jak robiłam tą pierwszą sesję, to zawsze na koniec pytam, no i jak? Jak jakie są twoje teraz przemyślenia, odczucia w stosunku do tego, zanim pierwszy raz się spotkaliśmy? I większość z tych ludzi mówi, ja to nie wiedziałem, na co się szykuję, ja się bałam, ja byłam zestresowana, ja, ja byłam najeżona, ja to byłam, ja jeden chłopak mi powiedział, ja byłem wręcz nastawiony, że się pokłócimy, bo ja wiele słyszałem o coachingu i byłem totalnie zaskoczony. Więc reakcje są różne. Ja myślę, że po prostu zawsze warto sprawdzić, żeby potem móc powiedzieć, czy to jest dla mnie, czy nie. A ja zawsze będę twierdzić, że warto i do tego was zachęcam. Dziękuję wam bardzo. To była dawka pytań takich szerszego kalibru. Jeżeli będziecie mieć jeszcze jakieś konkretne pytania, a wydaje wam się, że one są takie totalnie od czapki, nieważne, piszcie do mnie, ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Uzbiera nam się znowu kilkanaście pytań i nagramy kolejny odcinek Q and A. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć, Tatiana.